Widzowie, siemaneczko, z tej strony Patryk i dzisiaj będziemy sobie nagrywać Roblox, zostawiać, już przejdziemy do gry. Jesteśmy już w grze, ja siemano, na bieżąco nagrywamy i możemy sobie latać. Dawajcie, dawajcie. Mm, mm, mm. Widzowie, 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 dzień dobry. Jak ktoś... No, widzowie. Okej, widzowie. Jak muszę coś zająć? Coś mi tu... Nie, ja to widzów nie. Widzowie. Jest! A to? Jest. Plot. Jest! Jest! Widzowie! Czego? Widzowie. Dobra, ściszamy. Ja... Mama, no ale tak wystarczy. O, siemaneczko. O kurde. Widzowie, przepraszam. Gdzie ja w tej chwili jestem? Jestem na nowym świecie. Możemy tu sobie przejść po prostu chyba, tak? Tak możemy. A nie, to wszystko trzeba. Jakie to kubkiem, kubkiem, takim kubkiem. Miliony, miliony. Czym te miliony się różnią? Nie wiem, nie wiem, nie znam się. Się już rozwala. Dobra, kupuję ten świat. Kupuję, kupuję. Jestem tutaj po prostu gościu szybko. Świat będzie to rozwalać. Chłopie. Bawmy się w żadne jajko jakieś. Ej. Moje? A, bo chłopie, to chyba muszę takie założyć. No. No zostaw. No to on pracuje, widzę? Tylko to takie... Eee, widzę, ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Ale idziemy sobie stąd. Ehm, przepraszam, że na to tak robiłem. Ta skrzynia, co? Dobra, mam miliony. Nie bawmy sobie tu jakieś jajka. Mam te miliony. Pięć, pięć miliony już mam je. No i mogę wam to oddać. Mogę wam to oddać.
Gdzie lecimy, lecimy z kolejnym światem, światem, światem. Ciekawe, co dla nas postać. No oczywiście! Oczywiście. Będę się tu z wami bawić żadne giereczki. Ludzie, jaki bawić tutaj. Po prostu cirku sobie. No. Cirku. Nie, jakaś kurwa skrzynka. Nie będę tutaj się na tych skrzynkach tutaj zwawać. Lepiej sobie ponagrywać. Lepiej sobie ponagrywać. Oczywiście na bieżąco, ale jak jest? No jak jest, widzę, no coś ma sobie piękniejszego. Żartowanie. Nie takiego czegoś, ale mogłoby być. No czego mnie na to nie stać? Co? A to no. Proszę, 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 proszę. Nie! No to, no to co mam jeszcze zrobić? Ehm, nie wiem, co mam jeszcze zrobić i sobie.